Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się cyfrową transformacją małych i średnich przedsiębiorstw. A to jest mój podcast, w którym opowiadam o technologii, jej wpływie na biznes oraz kulturę organizacyjną firm. No dzień dobry Wam wszystkim w niemalże już połowie lata i chociaż pewnie większość z Was jest na urlopach albo po prostu łapie sobie pojedyncze wolne dni korzystając z pogody, mam nadzieję, że spotykamy się tutaj w dużym gronie. Z dniem dzisiejszym zaczynam cykl edukacyjny, gdzie będziemy rozmawiać o cyberbezpieczeństwie. I wiem, wiem, wakacje to czas relaksu, plaży, drinków z palemką, ale cyberprzestępcy nie mają wakacji. Dlatego właśnie teraz, kiedy wszyscy jesteśmy trochę bardziej wyluzowani, warto poświęcić chwilę na to, żeby dowiedzieć się, jak nie dać się złapać. W następnych tygodniach weźmiemy na warsztat najpopularniejsze typy cyberataków, które mogą dotknąć każdego z nas, od wakacyjnych maniaków social mediów po zapracowanych freelancerów. Na pierwszy ogień idzie ransomware. Wyobraź sobie, że twoje cyfrowe życie to taki dom. Masz tam wszystko, zdjęcia z wakacji, ważne dokumenty, projekty, nad którymi pracujesz. A teraz wyobraź sobie, że pewnego dnia ktoś włamuje się do tego domu i zmienia wszystkie zamki. Możesz zajrzeć przez okno, widzisz swoje rzeczy, ale nie możesz się do nich dostać. I nagle dostajesz wiadomość: zapłać okup, a dostaniesz klucz. To w dużym skrócie jest właśnie ransomware. Dzisiaj będziemy rozmawiać bez technicznego żargonu, bo to, co chcę omówić, dotyczy nas wszystkich. Dowiecie się, czym jest ransomware, jak działa i co możecie zrobić, żeby się przed nim chronić. A na początek mała ciekawostka. Czy wiecie, że według najnowszego raportu CERT Polska liczba ataków ransomware wzrosła w naszym kraju o 50% w ciągu ostatniego roku? To bardzo alarmujące dane, które pokazują, jak poważne jest to zagrożenie. Obiecuję, że będzie ciekawie, a na koniec będziecie dokładnie wiedzieć, jak w pierwszym rzucie bronić się przed tym cyfrowym zagrożeniem. Let's go! Zanim przejdziemy do szczegółów, warto cofnąć się w czasie i zobaczyć, skąd w ogóle wziął się ransomware. Historia tego zjawiska jest równie fascynująca, co przerażająca, a jej korzenie sięgają lat 80. Tak, okazuje się, że ransomware to nie jest wynalazek ostatniej dekady.
Pierwszy przypadek ataku ransomware miał miejsce w 1989 roku i był to słynny AIDS Trojan, znany również jako PC Cyborg. Stworzył go dr Joseph Popp, biolog, który rozsyłał go na dyskietkach podczas konferencji AIDS. Program ukrywał pliki na komputerze, a następnie wymagał opłaty za ich odblokowanie. Żądanie opłaty w wysokości $189 miało być wysyłane na adres pocztowy w Panamie. Oczywiście w tamtych czasach internet nie był powszechnie dostępny, a ransomware był bardziej ciekawostką niż realnym zagrożeniem. Przez kolejne lata ransomware ewoluował, ale nadal te ataki były stosunkowo rzadkie. W latach 90. pojawiły się pierwsze wirusy, które szyfrowały pliki, ale miały one bardziej eksperymentalny charakter. Dopiero wczesne lata 2000 przyniosły pierwsze poważne zagrożenia. W 2005 roku pojawił się Trojan GPCoder, który szyfrował pliki na komputerze ofiary i żądał okupu za klucz deszyfrujący. Ten typ ransomware pokazał, jak skuteczne mogą być takie ataki i niestety stał się inspiracją dla kolejnych pokoleń przestępców. Prawdziwy boom na ransomware nastąpił w 2013 roku wraz z pojawieniem się CryptoLockera. Ten wirus zainfekował setki tysięcy komputerów na całym świecie, wykorzystując technikę phishingu do rozprzestrzeniania się. CryptoLocker szyfrował pliki użytkownika i żądał okupu w bitcoinach, co dodawało jeszcze jeden poziom anonimowości dla przestępców. Szacuje się, że w ciągu kilku miesięcy od swojego debiutu CryptoLocker zarobił miliony dolarów. I był to moment, w którym ransomware weszło na stałe do arsenału cyberprzestępców. Kolejne lata przyniosły nowe, jeszcze bardziej zaawansowane warianty ransomware. W 2016 roku pojawił się Locky, który rozprzestrzeniał się za pomocą fałszywych faktur mailowych. Ale prawdziwym szokiem dla świata był rok 2017, kiedy to pojawiły się WannaCry i NotPetya, gdzie WannaCry wykorzystywał lukę w systemie Windows, co pokazało, jak ważne jest aktualizowanie oprogramowania. Ten atak sparaliżował szpitale, banki i firmy na całym świecie, powodując miliardowe straty. Z kolei NotPetya, choć wyglądał jak ransomware, był w rzeczywistości narzędziem destrukcyjnym mającym na celu wyrządzenie jak największych szkód, głównie w Ukrainie, ale również w innych krajach. I tak przenosimy się do roku 2018 do Atlanty, tętniącego życiem miasta w Stanach Zjednoczonych, które stało się celem bezprecedensowego ataku. SamSam, nowy rodzaj ransomware, sparaliżował miejskie systemy. Mieszkańcy nie mogli korzystać z usług publicznych, a urzędnicy nie mogli wykonywać swojej pracy. Hakerzy zażądali okupów w wysokości prawie 50 tysięcy dolarów w bitcoinach.
Władze Atlanty odmówiły zapłaty, ale koszty odbudowy systemów po ataku sięgnęły milionów dolarów. Atak SamSam na Atlantę to punkt zwrotny w historii ransomware. Pokazał, że ten rodzaj cyberataku może być użyty jako broń przeciwko całym społecznościom, powodując chaos i straty finansowe. W ostatnich latach ransomware stał się jeszcze bardziej złożony i niebezpieczny. Według raportu Europejskiej Agencji do Spraw Bezpieczeństwa Sieci i Informacji w 2021 roku ransomware stał się najbardziej lukratywną formą cyberprzestępczości. Ataki na firmy i instytucje publiczne zdarzają się coraz częściej, a żądania okupu sięgają milionów dolarów. Co gorsza, cyberprzestępcy zaczęli stosować techniki podwójnego wymuszenia i oprócz szyfrowania danych grożą ich upublicznieniem, jeśli okup nie zostanie zapłacony. Dlaczego warto znać tę historię? Bo pomagają zrozumieć, jak szybko rozwija się to zagrożenie i jak ważne jest, aby być na bieżąco z najnowszymi metodami obrony. Ransomware nie jest nowym wynalazkiem, ale jego skuteczność i skala działania ciągle rosną. Teraz, gdy mamy solidne podstawy, możemy przejść do tego, jak dokładnie działa to złośliwe oprogramowanie. Nasze komputery to sejfy pełne ważnych dokumentów, zdjęć i danych. I tak pewnego dnia każdy z nas może przyjść do domu albo do biura i okazuje się, że nie mamy do tego sejfu dostępu, bo ktoś zmienił szyfr. No i przy okazji zostawia wiadomość, że jeżeli mu zapłacimy, no to otrzymamy szyfr z powrotem. Atak typu ransomware jest podstępny, ale zrozumienie, jak dokładnie działa, może pomóc Wam lepiej się przed nim chronić. Zaczyna się od infekcji, a ta może nastąpić na kilka sposobów. Przez phishing, to najczęstszy sposób, kiedy otrzymujecie maila z zainfekowanym załącznikiem albo linkiem. Wygląda na wiadomość od zaufanej osoby albo instytucji, więc klikacie. No i bam, ransomware jest w waszym systemie. Drugi sposób to drive-by download. Wchodzicie na zainfekowaną stronę internetową, a ona automatycznie pobiera i instaluje ransomware na waszym komputerze bez waszej wiedzy. I trzeci sposób to exploit kits, czyli narzędzia, które wykorzystują luki w zabezpieczeniach systemu operacyjnego lub aplikacji, aby następnie zainstalować ransomware. Ten atak nie ma swojej konkretnej grupy docelowej. Zdarza się zarówno indywidualnym użytkownikom, jak i dużym korporacjom. Małe firmy, które często nie mają wystarczających zabezpieczeń, są równie łakomym kąskiem jak wielkie korpo, które przetrzymują ogromne ilości cennych danych. Dla biznesu atak ransomware może oznaczać katastrofę, przestój w działalności, utratę danych, straty finansowe, no i oczywiście utratę reputacji. Kolejny etap naszego ataku to rozprzestrzenianie. Po zainfekowaniu ransomware może zacząć się rozprzestrzeniać na inne komputery w sieci. Wykorzystuje luki w zabezpieczeniach, słabe hasła albo inne podatności, aby zainfekować jak najwięcej urządzeń. W firmach, gdzie wiele komputerów jest połączonych w jedną sieć, łatwo sobie wyobrazić, jakie może mieć to skutki.
Ransomware może sparaliżować całą organizację, uniemożliwiając pracę i dalszą komunikację. Kiedy ransomware jest już w systemie, to jego głównym celem jest zaszyfrowanie waszych plików, a to oznacza, że zmienia kodowanie waszych plików na takie, którego nie można odczytać bez specjalnego klucza deszyfrującego. Najczęściej szyfrowane są pliki, które są dla was najcenniejsze, jak dokumenty, zdjęcia, filmy, bazy danych. W przypadku firm mogą to być dane klientów, informacje finansowe, projekty czy inne kluczowe zasoby. Po zaszyfrowaniu tych danych ransomware pozostawia wiadomość z żądaniem okupu. I to może być notatka tekstowa, plik PDF, a nawet ekran blokady, który pojawia się przy uruchomieniu komputera. I wiadomość ta zazwyczaj zawiera informację, że wasze pliki zostały zaszyfrowane, kwotę okupu, którą trzeba zapłacić, aby odzyskać dostęp do swoich danych, instrukcję, jak dokonać płatności, bardzo często w kryptowalutach takich jak Bitcoin, co zapewnia anonimowość cyberprzestępcom, i groźbę, że jeśli okup nie zostanie zapłacony w określonym czasie, to klucz deszyfrujący zostanie zniszczony, a wasze dane bezpowrotnie utracone lub wypuszczone w świat. Jeśli ofiara zdecyduje się zapłacić okup, cyberprzestępcy mogą, ale nie muszą dostarczyć klucz deszyfrujący. Niestety, to są przestępcy, więc nie ma żadnej gwarancji, że po zapłaceniu odzyskacie swoje dane. W rzeczywistości płacenie okupu tylko zachęca cyberprzestępców do kontynuowania swojej działalności. Dla firm, które mogą stracić dane klientów czy kluczowe informacje, presja, aby zapłacić taki okup, jest ogromna. Jak widzicie, ransomware nie jest tylko wirusem, ale potężną bronią, która może paraliżować całe przedsiębiorstwa, zablokować dostęp do ważnych danych, a nawet zagrozić życiu pacjentów w szpitalach. Chciałabym teraz pokazać Wam różne rodzaje ransomware, ich działanie oraz skutki, jakie niesie za sobą dany rodzaj ataku. Pierwszy to crypto ransomware. To taki mistrz kryptografii. Włamuje się do komputera i szyfruje wszystkie najważniejsze pliki. Crypto ransomware właśnie zostawia wiadomość, że zapłać, a dostaniesz klucz. Bez tego klucza wasze dane są stracone. I tutaj weźmy sobie na przykład takiego Jana, właściciela małej firmy księgowej. Pewnego dnia otrzymuje e-mail od rzekomego klienta, że coś nie zgadza się z fakturą i prosi, żeby kliknąć w link i jeszcze raz zweryfikować kwotę. Jan oczywiście klika, a jego komputer zostaje natychmiast zainfekowany. Wszystkie dane klientów, raporty, faktury, analizy właśnie zostały zaszyfrowane. Jan otrzymuje żądanie okupu w bitcoinach. Bez kopii zapasowych jego firma właśnie stanęła przed widmem bankructwa. Kolejny rodzaj to locker ransomware. To taki typ, który blokuje dostęp do systemu operacyjnego. Blokuje dostęp do całego komputera, uniemożliwiając Wam pracę. Na ekranie znowu pojawia się wiadomość: zapłać okup, a odzyskasz dostęp do swojego systemu.
I tutaj weźmy sobie przykład Ani, menadżerki dużego sklepu internetowego, która pewnego dnia po prostu nie mogła zalogować się do swojego komputera. Wszystko było na nim zablokowane, a sklep przestał działać. W wiadomości, która pojawiła się na ekranie, przestępcy zażądali okupu w zamian za odblokowanie. Każda godzina przestoju oznaczała tysiące złotych strat, więc presja na Ani, żeby opłacić okup, jak się domyślacie, była spora. Trzeci typ to scareware. Przebiegły oszust, który wykorzystuje strach do wyłudzania pieniędzy. Ten typ wyświetla fałszywe ostrzeżenia o infekcjach wirusowych albo innych problemach na waszym komputerze, próbując przekonać was, że musicie zapłacić za rzekome usunięcie problemu. I tutaj weźmy sobie przykład Marka, studenta, który pewnego dnia zobaczył na ekranie swojego laptopa przerażające ostrzeżenie, że twój komputer jest zainfekowany wirusem. Natychmiast kup nasz program antywirusowy, aby usunąć zagrożenie. Marek, który jest trochę na bakier z informatyką, a już na pewno z wiedzą dotyczącą cyberbezpieczeństwa, przestraszony, że straci wszystkie swoje prace i notatki, na przykład pracę końcową studiów, płaci okup. A później okazuje się, że to był tylko sprytny trik, a jego komputer nigdy nie był niczym zagrożony. Ransomware to nie tylko techniczne wyzwanie, ale przede wszystkim ogromne ryzyko dla waszych danych i finansów. Bez odpowiednich kopii zapasowych wasze dane mogą być bezpowrotnie stracone. To oczywiście cios dla każdego użytkownika, ale dla firm to prawdziwa katastrofa. Dodatkowo ransomware jest finansowym koszmarem, no bo wyobraźcie sobie, że musicie zapłacić tysiące, a nawet miliony złotych okupu, aby odzyskać dostęp do swoich danych. A to dopiero początek. Dochodzą do tego koszty związane z ich odzyskiwaniem, naprawą systemów, przestojami w działalności. Każda godzina, kiedy firma nie może normalnie funkcjonować, to strata pieniędzy. Dodatkowo w przypadku naruszenia danych osobowych mogą pojawić się kary nałożone przez organy regulacyjne. No i nie można oczywiście zapomnieć o utracie reputacji. Klienci tracą zaufanie, a partnerzy biznesowi zaczynają zastanawiać się, czy w ogóle warto z wami współpracować, skoro nie dbacie odpowiednio o cyberbezpieczeństwo. To tak jakby ktoś rozsiał plotki o waszej firmie, niszcząc lata budowania reputacji. Te skutki pokazują, jak poważne mogą być konsekwencje ataku. To nie jest tylko problem techniczny, to jest wyzwanie, które naprawdę może zniszczyć finansowo, operacyjnie i wizerunkowo wasze firmy. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, jak działa ransomware, no i jak się przed nim chronić. A teraz, kiedy już wiemy, jak działa i jakie może mieć skutki, wróćmy sobie do tych kilku najsłynniejszych ataków, które wstrząsnęły światem technologii i biznesu. 2017 rok i wspomniany już wcześniej WannaCry, czyli jeden z najbardziej rozpoznawalnych ataków ransomware w historii. Ten złośliwy program zainfekował ponad 230 tysięcy komputerów w 150 krajach w ciągu zaledwie kilku dni. WannaCry wykorzystał lukę w systemie Windows znaną jako Eternal Blue, która została opracowana przez amerykańską Agencję Bezpieczeństwa Narodowego. Po dostaniu się do systemu WannaCry zaszyfrował pliki i żądał okupu w bitcoinach, grożąc zniszczeniem klucza deszyfrującego po upływie określonego czasu. Wielu użytkowników i firm na całym świecie padło wtedy ofiarą tego ataku. W szczególności szpitale w Wielkiej Brytanii były zmuszone do odwoływania wizyt czy operacji, ponieważ ich systemy zostały sparaliżowane. Szacuje się, że straty spowodowane przez WannaCry wyniosły miliardy dolarów. Dym z gruzów po WannaCry jeszcze nie zdążył opaść, a już pojawiła się w czerwcu NotPetya. I świat doświadczył kolejnego katastrofalnego ataku ransomware. Choć początkowo wyglądał jak klasyczny ransomware, to bardzo szybko stało się jasne, że jego celem była destrukcja sama w sobie, a nie zysk. NotPetya rozprzestrzeniał się przy pomocy tej samej luki co WannaCry, ale jego głównym celem była Ukraina. Atak zaczął się od ukraińskiego oprogramowania do księgowości, ale bardzo szybko rozprzestrzenił się globalnie, paraliżując firmy na całym świecie. NotPetya zainfekował systemy wielu dużych korporacji, w tym Maersk, FedEx, powodując straty finansowe sięgające znowu miliardów dolarów. Wiele firm miało poważne problemy z przywróceniem swoich systemów do pełnej funkcjonalności, a jeszcze więcej z nich po prostu upadło. Rok później pojawił się Ryuk, czyli ransomware skierowany głównie na duże przedsiębiorstwa i organizacje. Szybko zyskał reputację jednego z najbardziej skutecznych narzędzi cyberprzestępców. Ryuk atakował kluczowe systemy firm, wymuszając wysokie okupy w zamian za klucz deszyfrujący. Cyberprzestępcy przy pomocy Ryuka zarobili miliony dolarów. Te ataki często wiązały się z dużymi przestojami w działalności firm, co prowadziło do ogromnych strat finansowych. Wiele organizacji zmagało się z problemami operacyjnymi i wizerunkowymi, próbując odzyskać kontrolę nad swoimi systemami. Z kolei SamSam, o którym także wspomniałam, to ransomware, który atakował specyficzne cele, takie właśnie jak szpitale, miasta czy organizacje. Jego twórcy stosowali bardziej przemyślaną strategię, wybierając ofiary, które byłyby bardziej skłonne zapłacić okup. SamSam działał przez ręczne wprowadzenie ransomware do systemów ofiar, co oznaczało, że ataki były bardzo precyzyjnie nakierowane. Między 2015 a 2018 SamSam zainfekował wiele dużych organizacji, powodując poważne przestoje i straty finansowe. Atak na Atlantę, o którym wspomniałam, był chyba najbardziej znanym incydentem, kosztując miasto miliony dolarów na odbudowę systemów, no i odzyskiwanie danych. W Polsce w 2019 roku doszło do jednego z najgłośniejszych ataków ransomware, kiedy to zainfekowana została Komenda Wojewódzka Policji w jednym z województw. Cyberprzestępcy zaatakowali systemy komputerowe, co spowodowało zablokowanie dostępu do kluczowych danych operacyjnych, no i śledczych. W rezultacie funkcjonowanie komendy zostało poważnie zakłócone, a prace śledcze musiały być prowadzone tradycyjnymi metodami, co oczywiście spowodowało opóźnienia w realizacji wielu zadań.
Atak ten pokazał, że nawet instytucje państwowe, które dysponują zaawansowanymi systemami zabezpieczeń, mogą stać się celem cyberprzestępców. Polskie służby później musiały wdrożyć dodatkowe procedury bezpieczeństwa czy zaktualizować swoje systemy, aby zapobiec podobnym incydentom w przyszłości. Oczywiście, jak w wielu przypadkach, można zastosować powiedzenie, że mądry Polak po szkodzie. Myślę, że udowodniłam i nikomu nie muszę udowadniać bardziej, że ransomware to prawdziwa zmora naszych czasów. Ale na szczęście istnieje kilka skutecznych sposobów, aby przynajmniej na tej pierwszej linii frontu zabezpieczyć się przed tym cyfrowym koszmarem. Zasada numer 1. Róbcie kopie zapasowe. Ludzie, regularne tworzenie kopii zapasowych waszych danych to jest podstawa. Jeżeli jesteście osobą prywatną, to róbcie je wszędzie, na zewnętrznych dyskach, w chmurze, no gdziekolwiek, byleby były bezpieczne. Dzięki temu, nawet jeśli coś pójdzie nie tak, zawsze macie plan B. Po drugie, aktualizację oprogramowania. Ja wiem, irytujące powiadomienia o aktualizacjach mogą wkurzyć każdego i potem sobie klikasz później, później, zainstaluj w nocy, zainstaluj jutro, zainstaluj za tydzień, wiemy jak jest. Ale naprawdę warto je instalować. Aktualizacje to nie tylko nowe funkcje i widgety, ale przede wszystkim łatki bezpieczeństwa. Cyberprzestępcy uwielbiają wykorzystywać stare luki w systemach, więc regularne aktualizowanie oprogramowania to w sumie jeden z najlepszych sposobów, żeby utrudnić im życie. Wiecie, co jeszcze jest najlepszą ochroną? Wiedza, świadomość zagrożenia i umiejętność rozpoznawania podejrzanych maili, linków, załączników to podstawa. Organizujcie szkolenia w waszych firmach, rozmawiajcie o zagrożeniach z rodziną czy ze znajomymi. Im więcej osób będzie świadomych, tym trudniej będzie cyberprzestępcom. Kolejny punkt to zasada ograniczonego zaufania. I to naprawdę działa. Nie otwierajcie podejrzanych maili, nie klikajcie w linki od nieznajomych, a nawet te od znajomych weryfikujcie, bo czasami wystarczy zmiana jednej literki w mailu, żebyście się mogli łatwo pomylić. No i pamiętajcie, jeśli coś wygląda zbyt dobrze, żeby było prawdziwe, to zapewne tak jest. Bądźcie ostrożni. Jeżeli korzystacie z usług online, a zakładam, że wszyscy jak mnie tu słuchacie, to korzystacie, to włączcie sobie dwuetapową weryfikację. Wiem, że niektórych może to irytować, ale to jest dodatkowy krok, który może uratować wasze konta przed przejęciem. Nawet jeśli ktoś zdobędzie wasze hasło, to dwuetapowa weryfikacja sprawi, że i tak będzie miał trudności z dostępem. No i miejcie plan awaryjny na wypadek ataku, bo warto wiedzieć, co zrobić, jeśli ransomware już uderzy. Kogo powiadomić, jakie kroki podjąć, jak zminimalizować straty.
Przede wszystkim nie panikujcie. Zachowajcie spokój i działajcie po kolei rozważnie. Po pierwsze, odetnijcie zainfekowany komputer od internetu i sieci lokalnej. To powstrzyma wirusa przed rozprzestrzenianiem się. Następnie zgłoście incydent do zespołu CERT Polska i oczywiście na policję. To przestępstwo, więc oni muszą Wam pomóc. Pamiętajcie, żeby nigdy nie płacić okupu, bo to zachęci tylko przestępców do dalszych ataków i nigdy nie macie pewności, że wasze dane nie wypłyną albo nie zostaną utracone tak czy tak. Zamiast tego skontaktujcie się ze specjalistą od odzyskiwania danych albo z kimś, kto w pierwszej kolejności przychodzi Wam na myśl, kiedy myślicie o IT i cyberbezpieczeństwie. Jeśli macie kopie zapasowe, to spróbujcie odzyskać pliki. Oczywiście pamiętając, żeby przed przywróceniem sprawdzić, czy wasze dane z backupu również nie zostały zarażone. No i na koniec zmieńcie wszystkie hasła do swoich kont, zwłaszcza te, które były używane na zainfekowanym komputerze. Pamiętajcie również, żeby wszystko udokumentować. Róbcie zdjęcia ekranu, zapisujcie komunikaty od hakerów. To może być bardzo przydatne dla śledczych później w złapaniu przestępców. No i uczcie się na błędach. Po ataku przeanalizujcie, jak doszło do tej infekcji i co możecie zrobić, żeby zapobiec podobnym sytuacjom w przyszłości. Cyberbezpieczeństwo nigdy nie powinno być odkładane na później. Dbajcie o swoje dane i komputery tak, jak dbacie o swoje domy i portfele, bo mam wrażenie, że tylko to może nam dzisiaj pomóc. Patrząc na to, jak szybko rozwija się technologia, możemy śmiało powiedzieć, że przyszłość ransomware będzie równie dynamiczna i nieprzewidywalna co dotychczas. Już teraz widzimy, że ransomware staje się coraz bardziej wyszukane. Możemy spodziewać się, że ataki będą bardziej zautomatyzowane i trudniejsze do wykrycia. Zamiast prostych maili phishingowych będą pojawiać się bardziej zaawansowane techniki socjotechniczne, które będą jeszcze skuteczniej wyłudzać dane. W przyszłości możemy spodziewać się także bardziej ukierunkowanych ataków ransomware. Sektory, które przechowują wrażliwe dane, tak jak opieka zdrowotna, finanse, administracja publiczna, będą na bank głównymi celami cyberprzestępców. Już zresztą teraz widzimy, że szpitale czy urzędy są częstymi ofiarami ataków, ponieważ cyberprzestępcy wiedzą, że te instytucje często są skłonne bardziej zapłacić okup, aby szybko odzyskać dostęp do swoich danych. Bardzo niebezpiecznym trendem jest też ransomware as a service, czyli model, w którym cyberprzestępcy oferują swoje narzędzia ransomware na wynajem. To zupełnie tak jakby wypożyczać broń. Każdy, kto ma złe intencje, może zapłacić za dostęp do gotowego narzędzia i przeprowadzić własny atak. Najgorsze jest, że ten model już teraz zyskuje na popularności i możemy spodziewać się, że będzie się rozwijał. Ransomware as a Service sprawia, że ataki będą bardziej powszechne i dostępne nawet dla tych, którzy nie mają zaawansowanej wiedzy technicznej. Na szczęście rozwijają się także technologie obronne.
Firmy i instytucje inwestują w lepsze systemy zabezpieczeń, a oprogramowania stają się coraz bardziej zaawansowane. Przykładem takich innowacyjnych rozwiązań jest cyfrowy bunkier, który tak się zupełnie przypadkiem składa, że jest narzędziem, które oferuje firma, w której pracuję. I naprawdę nie chcę, żeby zabrzmiało to jak natrętna reklama, bo autentycznie wierzę w to rozwiązanie. Jesteśmy po wdrożeniu takiego cyfrowego bunkra dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, co tylko pokazuje, że rośnie świadomość dotycząca potrzeby zabezpieczeń. Mówiąc w dużym skrócie i jak najprościej, cyfrowy bunkier jest zaawansowanym narzędziem ochrony danych, które łączy w sobie najnowsze technologie zabezpieczeń, aby zapewniać maksymalną ochronę przed atakami ransomware, ale także dzięki wykorzystaniu sztucznej inteligencji na bieżąco i w czasie rzeczywistym bada nasz backup, czy nie staje się on również zawirusowany. Ransomware to jedno z najpoważniejszych zagrożeń w cyfrowym świecie. Bez względu na to, czy jesteście indywidualnym użytkownikiem, małą firmą, dużą korporacją, każdy z nas może stać się celem cyberprzestępców. I jak za każdym razem, kiedy mówię Wam o takich alarmujących technologiach, musimy pamiętać, że są to narzędzia, które mogą służyć zarówno dobrym, jak i złym celom. I naszym zadaniem jest wykorzystanie naszej wiedzy mądrze i odpowiedzialnie, chroniąc siebie i innych przed zagrożeniami. Dbajmy o swoje dane, edukujmy się, bądźmy czujni. Tylko w ten sposób możemy budować bezpieczniejszą cyfrową przyszłość dla nas wszystkich. Dziękuję Wam za Waszą uwagę i mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny. Nawet jeżeli pokrywa się z Waszą wiedzą, to może dowiedzieliście się czegoś, o czym wcześniej nie słyszeliście. Dbajcie o siebie i swoje dane, a jeśli macie jakieś pytania, refleksje czy wątpliwości dotyczące zarówno ransomware, jak i innych tematów związanych z cyberbezpieczeństwem, śmiało zostawiajcie komentarze w postach, w social mediach albo wysyłajcie wiadomości prywatne. Wasze opinie są dla mnie i dla całego mojego zespołu bardzo ważne i chętnie na nie odpowiemy. Jeszcze raz dziękuję Wam i słyszymy się w odcinku podcastu, gdzie zmierzymy się z kolejnym typem cyberataku. Cześć!
ENGAVE. Play Tech Together.